Dla Was minęło kilka dni, dla mnie minęło dosłownie kilka sekund. Odpaliłem zaraz nagrywanie kolejnego odcinka. Żeby nie przegapić tego też między innymi co, co powiedziałem, bo będziemy produkowali plecak tieru drugiego. Żelazo, krzem, tytan jest potrzebny. Żelazo, krzem, mam jeszcze tytan, także tytan gdzieś tutaj, tu był niedaleko właśnie, tak zapamiętałem, że trzeba zacząć powolutku sprzątać tu te okolice. Magnes nam wy, wyrosnął. Tak, wysprzątamy, bo będziemy się tu rozbudowywać. Yy, ok. Ściągamy. I teraz tak, musimy ściągnąć, musimy jak, jak najwięcej rzeczy, chociaż nie pamiętam ile to... Nie, bez plecaka, ok, bez plecaka jeszcze jest miejsce. Pamiętajcie o tym, żeby nie być obładowanym, jak ściągacie plecak, bo w tym momencie te rzeczy wam wyskoczą, a tak to jest ok. A teraz tier drugi to doda nam kolejne, także mamy jeszcze więcej miejsca. Spoczko. Dodamy sobie butlę tlenową. Bo dodamy butlę tlenową, cyk. Wody byśmy mogli się napić. Tu jeszcze przerobimy sobie na wodę. Na razie to jest najlepsze źródło, potem są inne rozwiązania na to. OK. I mieliśmy wybudować te ekraniki, czyli ekran zasób energii sobie wybudujemy. I tere, i, no i to, a, to jest na razie wszystko, bo musimy odblokować resztę. Czyli żelazo i krzem jest nam potrzebne. Żelazo i krzem, ale sprzątamy przy okazji to, co, to, co nam wpadnie w łapki wcześniej. Na razie ani żelaza, ani krzemu, nie? Ani żelaza, ani krzemu. Dobra, żelazo już mam. I krzem mamy w tym miejscu. Gdzie on był? Tutaj nie. Gdzie, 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 gdzie? Tu. Dobra, mamy krzemu trochę. Tu jest krzem. Tu żelazo. Proszę. Teraz jest nagle, nie? Kobalt. Kobalt. Więcej miejsca w ekwipunku. Zaraz lepiej się zbiera.
No, koncepcję na bazę mam ciekawą dosyć. Mam nadzieję, że fajnie, fajnie wyjdzie. <clears throat> Jaką to za, zaraz zobaczycie, bo będziemy już kombinować, żeby to sobie rozbudować, chociaż do takich mniejszych rozmiarów. Ok. Dobra, stawiamy sobie ekran zasób energii i sobie zrobimy go z tej strony. Coś takiego chciałem zrobić, żeby właśnie, pyk. Teraz jak klikniemy, to mamy tutaj zużycie, a tu produkcję, czyli produkujemy no kilka K W więcej, niżeli zużywamy. Niewielka, niewielka jest ta różnica mimo wszystko. Zrobimy tak, zrobimy... No to trzeba się przygotować, bo potem będzie problem, jak będzie potrzeba. Dobra, cyk. Ok. I co my, co my musimy wybudować, słuchajcie? Wegetubę mamy już. A nie, no wegetubę już mieliśmy. Także y, pod roślinki, ale moglibyśmy w sumie jeszcze sobie już postawić na zapas. Tylko tier drugi będzie niedługo. Albo... Nie, rozbudować bazę miałem. Tak, to mieliśmy zrobić. Żelazo i tytan, i to w bród tego potrzeba. To sobie, <clears throat> co niepotrzebne, chowamy do skrzynki. O, noc na, nas naszła, także noc tak wygląda w tym momencie. Popatrzcie sobie troszeczkę, jak wygląda niebo. Ono się jakby trochę jaśniejsze już zrobiło. Było bardziej takie pomarańczowe. A, a dopiero pół tysiąca, pół tysiąca żeśmy czasnęli ym, punktów. Żelazo, tytan. Okno mieszkalne się odblokowało, ok. Żelazo, żelazo, tytan. Dobra, jedno, na jedno mamy. Żelazo, żelazo, dwa tytany potrzebne. Trzy tytany potrzebne, czyli raz, dwa, ok. Jeszcze jedno żelazo, jeden tytan.
Bo ile ich mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Czyli jeszcze dwa tytany i wracamy. I budujemy tą koncepcję na razie, którą mam w głowie. Aż dziwne, że przy takiej temperaturze ogólnie, takim naświetleniu, tam, tam jest planeta, która jest niedaleko, bo ona będzie później ładnie widoczna. Aż dziwne, że przy takiej temperaturze ten lód nie topnieje już, nie? On dopiero później, no ale tak to wygląda. O, zaczyna być widać jej kształt, bo powoli temperatura schodzi. Pięknie to wygląda. No i na razie w tej grze widzicie, jest, jest taka burza, nazwijmy cieplarniana, słoneczna. I, i, I tak naprawdę ani nie zużywa nam się życie, ani woda szybciej nie leci. No nie zauważam tego, nie? Także jest bardzo uproszczona w tym momencie ta gra. Myślę, że więcej elementów z czasem dojdzie. <clears throat> Cyk. Teraz tu. Raz. Dwa. Tu jeszcze. Tak. I tu ile będzie? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu jeszcze mnie stać, jeszcze mnie stać, ale już chyba koniec, co? Tak. Idziemy dalej zbierać. Bo chcę zrobić takie <clears throat> takie w kształcie kwadratu, ale z pustym środkiem. Także idziemy zbierać dalej. Tlen i wodę mam w razie czego. Tu jest tytan. Tytan, dobra. Żelazo. Tytan. Tytan. No, żelazo teraz by się więcej przydało, nie? Niż tytanu, no ale jest, jest tytan, to zbieram tytan też. Potem drugiego będzie brakło, nie? Żelazo. Nie wiem. Zawsze można, zawsze można odłożyć, nie? Na później, na zaś. Teraz zbieramy jak najwięcej żelaza. Powiem szczerze, że przez to, że nagrywam tak od razu odcinek za odcinkiem, no nie wiem, jaki jest odzew po tym pierwszym, czy wam się w ogóle ta seria podoba, czy jest dosyć ciekawa, czy fajnie, że, że, że w ten sposób przedstawiam tytuły. Ogólnie staram się do tego przygotować. Mówię, no chyba, że będę zmuszony. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Jeszcze jedno. Chyba że będę zmuszony, bo na przykład jakieś demko będzie do testowania, do testowania czy jakaś beta z dwa, trzy dni, no to wiadomo, że nie będę w stanie się przygotować. To będzie na żywo moja reakcja. Dobra, uzupełnimy, żeby nie było. No ale to też jest inna sprawa, nie? To zupełnie inaczej wygląda. A tutaj faktycznie się spo-, sporo przygotowałem, pograłem, gra mnie bardzo zainteresowała. Wiem, co mam robić, wiem, jak to wygląda, także dzięki temu będziecie mieli fajny, będziecie mieli fajny obraz na tą gierkę. Raz, dwa, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. I już koniec, ale zostały nam trzy do połączenia, z tego co się orientuję. Tak, trzy do połączenia, raz, dwa, tak, trzy do połączenia, także to będzie mega, a potem zrobimy sobie na, na tych narożnikach takie, e, są specjalne fundamenty. Na fundamenty w ogóle co potrzeba? Tylko żelazo. Ok. Idę bez tlenu. No sru. To, to będzie okazja zobaczyć, jak to się wygląda to respienie, bo nie będziemy z powodu tlenu się ograniczać. Zbieramy trzy, yy, trzy tylko tytany, a resztę, resztę żelaza na opór. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest drugi. Już tu mamy bazę, to nie, nie, muszę, nie muszę umierać z tego, co widzę. To jest w oddali też skrzyneczka. No, skrzyneczki kryją skarby. Zaczniemy eksplorację. Się nie musicie przejmować tym. Na ten moment po prostu nawodnienia wody. Mam brud, także spoko. Zbieram na siłę teraz żelaza. To nie jest żelazo, nie, to jest tytan, tak. Yy, krzem. Nie chcę krzemu. Wywal krzem. Nie potrzebuję.
Uzupełnimy sobie ten tlen, żeby... Albo... Dobra, sru. Jedno żelazo. To jest drugie. Zdążymy? Udało się chyba. Tak, na styk, ok. Respło nas z powrotem. I teraz zrobimy sobie coś takiego, że zrobimy raz, dwa. A, to nawet dobra. Widzicie. I mamy połączone, połączone tak ładnie. Dlaczego tak jest? Przekonacie się, ojej, dużo, dużo później. Na razie nie chcę wam zdradzać, dlaczego w ten sposób zrobiłem. Ale pewna koncepcja się w mojej głowie narodziła, ciekawa dosyć. Panel słoneczny nam się odblokował. Także fajna opcja. Yy, chciałbym tak, żeby to ładnie wyglądało, tylko czym tych nie można... O, to jest niby teoretycznie, nie? Tylko że... No nie, to nie jest środek. Z jednej strony wystaje, a z drugiej nie. Kurczę, chciałem, żeby tak to fajnie wyglądało. Krytyczny poziom nawodnienia. Dobra, wodę mam, także wegetuba poziomu drugiego powstała i to jest już, to już jest fajna sprawa. Albo tu wystaje, albo tu wystaje, czyli one nie są idealnie spasowane. No kurczę. Ale lipa. Inaczej sobie to wyobrażałem, nie? Teraz jak sobie tu postawię, o, to albo z tej, albo z tej. Ale to już lepiej, żeby wystawało tak było. Tak. I szkoda, że do siebie tak, tak nie parują tak jak powinny. O, trzeba, trzeba na oko przykładać. Niski poziom tlenu, już idę, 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 idę. Się dotlenimy. Jedzonko też łykniemy sobie. Ok. <clears throat> Od spodu jeszcze jako tako można zrobić. Dobra. Dobra, jeszcze niżej. Pyk. No powiedzmy, niech się, się tak trzyma. Spoko, to źle to nie wygląda, absolutnie.
Źle to nie wygląda. Jeszcze zrobimy sobie tu. Pyk. Cyk. I z drugiej strony chciałem tak samo zrobić, ale tutaj jest kamień, który mi to uniemożliwia, nie? Tak, na kamieniach niestety nie można tego tak zrobić, więc muszę tak brzydko troszeczkę zrobić tak i postawić tak. Dobra, ale jest oparcie, jest. Nie, nie wisi to w powietrzu, nie. Jest w miarę estetycznie. Dobra, czyli skoro bazę już mamy, można powiedzieć, że wychodzimy na prostą powolutku. Tu jeszcze jakieś skrzyneczki. Na razie sobie mogę poustawiać. Nie będę, nie będę szklanych jeszcze robił tych yy, szklanych robił ścian, z tego powodu, że są inne rzeczy ważniejsze na ten moment do zrobienia, ale z czasem na pewno pójdziemy też w to. Dobra. Tlen dwa razy, wodę raz. Najem się, nawodnię się. Idziemy. I dokąd my idziemy? Idziemy w tym momencie do którego? Do tego czy tamtego? Pójdziemy do tego statku tutaj. Idziemy spenetrować statek. Coś tam uniesiemy już. Przekroczyliśmy pierwszy tysiąc, jak widzicie. tysiąc dwieście, o nawet nie, nawet nie wiem kiedy. Jak na wyprawy się chodzi, też nie warto nic ze sobą brać, bo w tych statkach jest tyle ciekawych rzeczy, że potem nie ma gdzie tego unieść. Na razie idziemy na wszystkie pożywienia i bardziej takie elementy. Dobra, zrobimy sobie latarkę. Idziemy. Trzeba się rozglądać. Pierwsze skrzynki, tutaj mamy rozbiórkę. Rozbierz szczątki. Ok. Tkaninka. Mamy roślinkę. Tkaninę na razie biorę, ale być może na razie jeszcze zostawimy. Tu kolejne roślinki. Pożywienie. Jak pusta, rozbieramy skrzynkę, tak jak mówiłem. Żeby nie zostawiać śladów po sobie. Ok, musimy tam iść, czyli rozbiórka nas czeka.
Tlenu niski poziom, uzupełniamy. Tu kolejna rozbiórka nas czeka. Podgrzewacz tieru drugiego mamy, widzicie? Na przykład. Jak go rozbierzemy, to wszystkie części z tego podgrzewacza nam trafią do ekwipunku. To jest istotne, te schematy mikrochipu, bo one dają nam potem elementy dodatkowe. Poka- Zaraz wam wyjaśnię, o co dokładnie chodzi. Co nas tu interesuje? No irydu mamy dużo w tym momencie. Weźmiemy jedzonko i tą super metal. Nad czym się zastanawiam? No żelazo wywalimy, nie? No i tyle. O, tu lepszą roślinkę, sto pięćdziesiąt mnożnik tlenu daje, a tu pastera daje dwieście. Także też to od razu nie ma co się zastanawiać. Te wszystkie elementy, które jesteśmy w stanie wydobyć, będę zostawiał. Dobra. Przechodzimy. Oj, przechodzimy tutaj, przechodzimy tutaj. Tu byłem, nie? Tak. Idziemy teraz tu. W szafach pusto, warto do nich zaglądać. Tu dostaliśmy mikrochip, prędkość wydobycia. To mikrochip od razu możemy na siebie ubrać. Szybciej będziemy tego. O, zobaczcie, ile tu roślinek dostaliśmy. I pożywienie. Mm, tlen. Rozbieramy skrzynkę. Tych małych rozebrać nie idzie. Ale powiem wam, że wydawało mi się, że więcej rzeczy dorwałem wcześniej, ale mo- mogę się mylić. Tak mi się wydaje, że tutaj ten statek naprawdę dał mi zastrzyk spory, ale fajnie, że tych roślinek jest sporo. Nie no, tu drogi nie ma. Tu jest jeszcze, tu byliśmy, tak. No czyli to wszystko. Nie wiem, zakodowałem wcześniej, że tu było więcej rzeczy. Być może, jak mówię, że to jest losowe. Wracamy do bazy z pełnym ekwipunkiem. Będziemy za chwilkę inwestowali w te wszystkie roślinki, nie roślinki yy, i zaczniemy stawiać już elektrownie solarne. Bo no nie ujedziemy. Postawię kilka rzeczy, ale ładnie ta baza zaczyna wyglądać tam. No spoko to wygląda. A będzie na pewno ciekawiej wyglądać przez to, co planuję zrobić. Także nie zdradzam. To zdradzę, jak odblokujemy sporo, sporo innych jeszcze elementów, nie? Musimy przyspieszyć przede wszystkim tę terraformację, żeby się coś więcej zaczęło dziać. Na razie... Ale żem skopał. Nie rozbieraj. Kurde, nie to klikam.
Ale żem skopał. Dobra, tu postawię sobie skrzynkę. <laughs> No tak czasem jest misklik, nie? Nie, nie, nie ta funkcja w, w skanerze włączona i jakby coś było w skrzyneczce, to by było po problemie, nie? A przez to, że nic nie ma, no to cyk, dobra. Tu pozbieram. I teraz tak, co chciałem wam pokazać. Ten mikrochip, co zebraliśmy, ten niebieski, schemat mikrochipu, jak będziemy zdobywać, podchodzimy do ekranu i poza tymi elementami mamy na dole jeszcze ten mikrochip i odszyfruj schemat mikrochipu. Jak tu odblokujemy, to nam się odblokował teraz mikrochip kompas, który będzie nam potrzebny do późniejszych rzeczy. Na razie, na razie jeszcze nie powiem wam do czego, ale będzie potrzebny, albo powiem wam do czego, bo yy, będziemy mogli wysłać na przykład rakietę z G P S-em, która nam zmapuje część, yy, część tej planety, na której w tym momencie jesteśmy. Ok. No się dzieje. Się dzieje, aczkolwiek prąd jest lipa. I pierw trzeba zatroszczyć się o prąd, czyli żelazo, kobalt, kobalt, krzem. Te, to, to na razie tak, tutaj zostawimy. To zostawiamy. Krzem, żelazo, kobalt, kobalt, krzem, tak? Tak. Ko-, czyli kobaltu będzie potrzeba najwięcej. Ok, no to lecimy. Kobalt, kobalt. Cztery bym chciał postawić na starcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Żelaza ile mam? Raz, dwa, trzy, to jeszcze jedno żelazo. I krzemu potrzebujemy jeszcze trzy. Jeszcze trzy krzemu. Raz. Oj, żelazo podniosłem, ale to nie szkodzi, miejsce mam, także spoko. Kurczę, krzem. Dalej, krzem, gdzie jesteś? Krzem.
No jak potrzeba, to właśnie takie cyrki się dzieją, że nie ma. Albo jestem ślepy i nie widzę, nie? Bo wiecie, zawsze można powiedzieć, ale tam było, ale tam było, nie? No. Oj, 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 skrzyneczka tu jest do wzięcia. Tu tlenu sobie uzupełnimy. Jedzonka też sobie uzupełnimy, to jedno żelazo zostawię, to jedzenie wezmę. Potem trzeba będzie ją rozmontować. Ok. Postawimy sobie trochę solarków, cztery dokładnie. To prąd nam już w porównaniu z tym, co mamy, to bardzo mocno wzrośnie. Bardzo mocno wzrośnie. Aczkolwiek w porównaniu z tym, co potrzebujemy i co przed nami, no, najlepsze elektrownie, jakie są, tu są w ogóle uranowe, takie specjalne. Jeszcze tieru drugiego. Panele słoneczne sobie postawimy. Możemy postawić, o właściwie to tak na zboczu fajnie to będzie wyglądać. Cyk. No, spoko to będzie wyglądać. Raz, dwa. Teraz przez to, że postawiliśmy sobie tak panelki, będzie można za chwilkę się zatroszczyć o to, żeby rozbudować elementy inne. Ile mamy prądu? O, produkujemy trzydzieści trzy, także spoko. Wegetuba poziomu drugiego. Otwórz wegetubę. A, pierwszego, co, z czego się składa? Z pierwszego się składa żelazo lub magnes, lód i krzem. Lód i krzem mam, dobra. To zaraz zademonstruję wam, jak to wygląda. Jak rozbierzemy i postawimy drugiego poziomu. Pyk. Ok, jest znacznie wyższa i zamiast tej roślinki weźmiemy sobie tą, co daje nam dwieście. Pyk. Wyłączę latarkę. Taki niebieski, widzicie? Kwiatek jest w środku. No i tego sobie poustawiamy tutaj wokół bardzo dużo. Będą te podgrzewacze, będą te właśnie elementy.
Dobra, ale to myślę, że zrobimy już w następnym odcinku, na który już teraz serdecznie zapraszam. O, tlen zaczął galopować fajnie. Jak postawimy więcej, to w ogóle tlen nam strasznie będzie galopował. Szybciutko. Tu już się odblokowało jako terraformacja. Właśnie, bo te punkty są trzy podstawowe, a jeden jest jeszcze taki ogólny. Przy dwóch i pół tysiącach dostaniemy plecak tieru trzeciego na przykład, nie? Także wszystko przed nami. Wiertło też niedługo nam się odblokuje, no jeszcze troszkę, klasy drugiej. Ekran postępu nam się odblokuje też za tysiąc ciepła. Najwolniej nam tlen leci, ale to dlatego, że trzeba po prostu postawić więcej tych wegetub i na nich się skupimy w następnym odcinku i na pożywieniu, żebyśmy zaczynali powolutku być niezależni. I polecimy na eksplorację kolejnego statku. To będzie w następnym odcinku, na który już serdecznie teraz zapraszam w czwartek. I jak się seria podoba, oczywiście zachęcam do zalajkowania dla zwiększenia zasięgów, a może macie jakieś własne przemyślenia. Możecie śmiało pisać w komentarzach, jak chcecie jakieś spoilery dawać, <laughs> dawajcie, bo ja już tą grę po prostu znam, całą przeszedłem, także nie ma problemu. Bo powiem wam szczerze, nie lubię, nie lubię jak coś zaczynam grać, jak ktoś mi mówi, a tam masz to, a tam masz tamto, a tam masz siamto. Nie lubię, tak? Lubię się cieszyć z gry, lubię sam zdobywać. Yy, a jak tworzę filmiki, to wiadomo, no wchodzicie na własną odpowiedzialność, nie? Bo tutaj spoilery lecą. Tak, <laughs> tak to wygląda. No, niebo jest żółte jeszcze cały czas, także widzimy się w następnej części, na której się skupimy typowo na tlenie i na pożywieniu. Natomiast w kolejnej, a w kolejnej to już polecimy chyba we wiertła i, ta, i tak dalej, i te ocieplacze. Będziemy kombinować, żeby było dobrze. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć. Pa.